Chcę was poinformować, że właśnie spełniłem moje marzenie, a bardziej to w sumie cel. W ogóle to może być trochę dziwne, bo pewnie minimalna część z was nie wie, że ponad miesiąc temu pokazałem twarz i widzicie mnie teraz po raz pierwszy, więc siema, to ja. Ale dobra, nie o tym chciałem wam powiedzieć. Zawsze podziwiałem ludzi uzdolnionych artystycznie. Tworzą oni taki własny, odrębny świat. Do pewnego wieku sam zarzekałem się, że potrafię rysować, ale z czasem zdałem sobie sprawę, że jedyne co umiem, to przerysować prosty rysunek z poradnika. Co jak co, ale do pewnych rzeczy trzeba mieć talent. Zamiast rysunków zacząłem tworzyć filmy na YouTube'a. Na początku nie miało to nic wspólnego z działalnością artystyczną, ale z biegiem czasu zacząłem dostrzegać w tym procesie coś więcej. Swego rodzaju sztukę. Sztukę tworzenia historii i przedstawiania jej w kreatywny, emocjonujący sposób. Oczywiście filmy z Minecrafta nie są żadnym wielkim górnolotnym dziełem, ale mają w sobie trochę głębi. I choć nie jestem artystą w klasycznym tego słowa znaczeniu, to mogę tworzyć rzeczy, które oddają w pewnym stopniu ducha prawdziwej sztuki. Jednym z moich celów od zawsze było stworzenie czegoś namacalnego. Po wielu, wielu próbach udało mi się zrealizować coś, z czego jestem naprawdę dumny. Jedna bluza. Wszystko od A do Z zaprojektowane przeze mnie. sto procent bawełna, oczywiście w moim ulubionym zielonym kolorze, wraz z efektami z prania dodającymi bluzie charakteru i wcześniej wspomnianej głębi. Na środku trójwymiarowe wyszywane logo sześć sześć Squad. Bluz stworzyłem niecałe pięćset sztuk i nie mam zielonego pojęcia, jakie przyjmiecie, ale po wyprzedaniu wszystkich już nigdy nie pojawiam się ponownie. Z racji, że to dosłownie moja bluza, każde zamówienie pakuję osobiście, a jako mały gest do wszystkich paczek dorzucam zdjęcie z autografem. Nie jestem artystą w pełnym tego słowa znaczeniu, ale to nie powstrzymuje mnie przed tworzeniem mojej małej wersji sztuki.